Empire of stone, as the bridges were falling down, in the midst of endless.
Elo, elo, siemandero widzowie, witajcie na moim kanale, jestem oczywiście Filipo. Słuchajcie, witajcie w drugim odcinku z gry Age of History 2. No, słuchajcie, dzisiaj będzie to alternatywna historia Europy podczas II wojny światowej, czyli zaczynamy w roku 1936. Będziemy wszystko obserwować. Agresywność sobie ustawimy tak na 200, żeby coś się chociaż działo. Szybkość gry zostanie tak. Niech będzie, no, uznajmy na trudny, albo nie, tryb piaskownicy. Myślę, że możemy sobie wziąć. Wieczna wojna, nie. Opcje wszystko zrobione, my będziemy tylko obserwować. No i obserwujemy, widzowie. Co tu się dzieje? Tutaj wszystko się nagrywa, dobra. Co tu się dzieje? Oj! Miejmy taką nadzieję, że Polska tu sobie poradzi. Troszkę miniemy. Widzę, że już tu trzecia Rzesza idzie na Szwajcarię, no. Wolne miasto Gdańsk tam jest. Tak, trzecia Rzesza się bije z Francją. Tak, tak. No i widzę niestety, że trzecia Rzesza tutaj... Kurde. Nie no, mam nadzieję, że coś tu się uda zdziałać. Polska z kimś walczy. Coś tam się... Nie, to była... Co się stanęło? Co tu się stanęło? Co? Okej. A, tam mieli chyba wojnę z Łotwą. A to Związek Radziecki. Litwa i Polska, ale widzę, że Polska szybko sobie uporała. Jeszcze Szwajcaria, słuchajcie, dołączyła do tego sojuszu. No jak to wygląda sytuacja? 22 września 1939. Jak tam Polska się trzyma? Ma wojnę z Wielką Brytanią, Francją, z Indiami Brytyjskimi i z Malajami. Kurde. Wasalem jest wolne miasto Gdańsk, które tu się znajduje. Co jest? Z trzecią Rzeszą się przyjaźnią? A to dziwne. Jak tu ekonomia na wysokim poziomie. Zadowolenie jest dobre. A na przykład zobaczmy to, jak się trzyma Trzecia Rzesza. Sojusznicy to są Włosi.
Mają dostęp wojskowy, a więc może od Polski. Myślę, że dobra, przyspieszymy sobie. Tak do 22 września 1941. I tutaj no myślę, że... Albo nie, troszkę mocniej, troszkę więcej sobie przyspieszymy. Oj, Czechosłowacja będzie nas rozdzieliła. Nie, jeszcze tutaj siedzi Trzecia Rzesza. No Jugosławia coś robi, czy nie robi? Bo Jugosławia tutaj siedzi nam. Tak, o nie! Mówię o Jugosławii, nas Polskę już zaatakowała Jugosławia. Całe szczęście Polacy się szybko ogarnęli. Niestety Jugosławia tu nas jedzie. Ja tu nowy Napoleon Bonaparte się nam zrodzi. O, jeszcze Węgry, jeszcze Węgry. Po nas będzie. Po nas, widzowie. Oby coś oddały tereny, nie? Oddadzą tereny. Nie, jeszcze trzyma. Oddali, ale niestety. Mamy całe szczęście bodajże port. Mamy port, a więc... No więc jest okej. Nie może... Mam nadzieję, że... Jugosławia zaatakowała. To jest naprawdę bardzo dziwne. To chyba tylko nas, bo Jugosławia zawsze była taka duża, nie wiem. A gdzie są Austro-Węgry? Chyba było w... Tak, to było Austro-Węgry, to teraz były. Czechosłowacja również zniknęła. No tutaj Francja i Trzecia Rzesza się najmocniej biją. Spróbujemy dzisiaj dojść do roku 2000. Możliwe, Polska znowu traci tereny. Co się stanęło? I nie chcą oddać terenów. Czy muszą być rebelianci? Co jest? No i nie ma Polski niestety. Nie mylę się? No niestety. O, będą rozmowy pokojowe. A nawet nie chcę do nich podchodzić, ale może się uda. Tutaj trochę rebelii powstaje, widzę. Właśnie nie asymilują tego boty i dlatego takie coś jest. O kurde. 1051 rok, to już jest... Ja nie mogę, Francuzi ile przyjęli. Francuzi mają dużo tego. To Francja chyba to wygra. Co tam Związek Radziecki? Japonia, Chińska Republika Ludowa. A Francja przecież ma te kolonie jeszcze.
Niestety to są Indie Brytyjskie. Iran jest dużo się powiększył. Ale no dlaczego Polski nie chcą odnowić? Tego ja nie wiem. Bo Francja, dyplomacja, to ona ma wojnę z tymi państwami, które... Nie wiem, poczekajcie. Oni mogą stworzyć Francję już. Nie, to ja im brakuje, no. No i co, oni mają demokrację, sojusz z Wielką Brytanią i Indiami Brytyjskimi. Nie wiem, ale no... Churchill ma, widzę, z Francją, to jest kompletny sojusz, a w Indiach Brytyjskich kto rządzi? Indie Brytyjskie. A, Lord Lithgow. Okej. Przechodzimy nadal, symulujemy. Rebelianci, czy dla nas, czy dla Litwy, czy dla państw bałtyckich, żeby coś na terenie Polski byli rebelianci, no. Jugosławia coś tam walczy. Litwę chcą stworzyć. Widzę, że Litwę chcą stworzyć, widzę. Tutaj Jugosławia, no teraz dużo, tutaj najwięcej jest na terenie Związku Radzieckiego rebeliantów. Kurde, przed chwilą by może powstały trochę rebelii. A trochę państw z tych rebelii właśnie. Indie Brytyjskie są na minusie, a Francuzi mają inflację. No i co? Potęgi tutaj to jest Turcja, Francja i Związek Radziecki. No i może ta Jugosławia, ale... Mam nadzieję, że jeszcze jakaś rebelia powstanie, żeby trochę się państw zrodziło. A Węgry teraz się biją ze Związkiem Radzieckim i nawet im dobrze to idzie. No już miałem powiedzieć coś, co się powiedziało. Teraz ci rebelianci się tam pojawili, to by było... I to w pobliżach Ukrainy. Nie, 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 bo Ukraina jest zajęta, bo tam jest Krym przecież. Ale w okolicach Polski lub nawet to jest możliwe, że to jest polskie, słuchaj, polskie te. Jest, mamy Polskę, widzowie. Mamy Polskę. Powstała Polska z rebelii. Walczymy z Francuzami, ale nie na długo, widzę. Ależ nie udało się nam zrobić. Wielka Brytania nam się wbiła tutaj w Szczecin na pewno. No i po Polsce, ależ było blisko. Zaraz będzie 1970. Rebelianci.
Tutaj jakaś rebelia. No i co? To jest Polska po prostu. Francja się trochę rozpada. Związek Radziecki, coś ty zrobił, gościu, ludzie. To był związek. To musieli odbijać po Iranie, bo oni mają wojnę z Iranem. Wydaje, że to jest Iran. Tak, to jest Iran. Okej. A wolne miasto Gdańsk, patrzcie. O, ale rebeliantów powstało. O, kurde, po nas. Jaka tutaj wojna na Związku Radzieckim. Bo Związek Radziecki tutaj na południe się przeniósł. Rebelianci znowu chcą Węgry, widzę. Chcą Węgry. Co tu się stało? Ja gdzieś mnie odrzucono. No tutaj kolonizacji jest trochę, ale... O, Serbia też dużo się... Tutaj będą potęgi, ale Francja teraz straciła na rzecz Wielkiej Brytanii Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich, czyli Związku Radzieckiego, czyli Związku ZSRR-u. Serbia. O, ale teraz Serbowie, bo oni się osiedlili na Bałkanach. No i chyba już po nich. Turcja się odrodziła na miejsce dzisiejszej Rumunii. O, kurde. Jechać, jechać. Rebelianci na terenie Racibórz? Co to jest? Ej, co to jest Racibórz? To jest... Racibórz, poczekajcie, Racibórz. Co jest? Co to jest za państwo? Ej, takie państwo w ogóle istnieje? Racibórz Bytom. Monarchia. O, większość Polaków w nim żyje. Racibuszczanów? Tak. Starachowice i Kielce. Ja to stworzyłem nowe miasto Radom Odległy. Nie ma takiego miasta, ale stworzyłem, bo Radom chyba jest tutaj. A tutaj jest Radom Odległy. Znaczy tutaj jest Radom i dlatego zrobiłem Radom Odległy. No i Bytom. A to mogliby tu stolicę zrobić sobie gdzieś w Starachowicach. Oni coś zrobili w Bytomiu. Okej. Racibórz. Ciekawe, jeśli coś działa, to ja się zaskoczę. Rebelianci kolejni. Oj. Mamy Polskę, mamy Racibórz i Polskę, ludzie. A w Polsce żyje trochę Francuzów żyje. Oj, Racibórz.
Ciekawe, mamy Racibórz i Polskę. Nie spodziewałem się tego, a tu kolejna rebelia. Węgry powstały. Turcja jest większa. O, ale teraz robię... Bułgaria mamy. Mamy Bułgarię. A Bułgaria to nie była przecież Bułgaria, tylko to była Jugosławia chyba. Lub Turcja, nie wiem. Nie spojrzałem wcześniej na mapę. A co tu robi nam cesarstwo niemieckie? W Rzeszowie. To jest, nie, to jest Jugosławia, przepraszam. O kurde, tam wolne miasto w Gdańsku jest takie otoczone przez morze i Francję. Ja nie mogę. Szyrwan Murom. Co to są za państwa? Kingdom of Armenia. Szyrwan. Francja, Portugalia, co to jest? Wielka Brytania. Ej, to jakieś dziwne państwa tu powstały, co jest? A jak tam Stany Zjednoczone się trzymają? No, nawet zajęły całą Kanadę. Może Meksyk nawet zajmą, czy nawet tutaj. Już tutaj to Brazylia króluje. Dobra, jedziemy. Ale... Nie, nie, Racibórz! Tyś zniszczył Pola... A no, oni mieli konflikt, ale no... No jednak, żeby zniszczyć... Tam chyba u was żyje tak dużo Polaków. No, oj, więcej Raciburzanów. O kurde. Okej. Co jest? Widzicie, co się dzieje z Raciburzem? O kurde, ludzie. Dobra, no właśnie, rób rozmowy pokojowe lepiej, bo stracisz jakoś terenów, a Racibórz. A jeśli się on obroni do końca odcinka, to tytuł będzie super, ale widzę, że chyba... Aj, zniknął Racibórz. Nie, jest Racibórz, jest. A stolicę mamy w Kowelu. A Starachowice mamy w... No, w Związku Radzieckim, a to się... A kto by się spodziewał? Kto? Rebelianci w Helmie. W Chełmie, przepraszam. Wielka Brytania, Francja, ile rebeliantów?
Powstali tutaj Grekowie? Gepidowie. Gepidowie, nie znam takiej cywilizacji. A tam widzę, że rebelianci zniknęli. Czesi są. Czesi są, to dopiero. Co tam się dzieje na północy? Nic. Okej, zaraz będzie 2000 rok. Tak raczej mapa w takim roku nie wyglądała. A więc dlatego, że już Związek Radziecki chyba tak w tym roku już chyba był upadek nawet. To sobie zmienimy jego nazwę na Rosję. Po prostu na Rosję. Rosję. Skróciłem nazwę. I tutaj mamy... A gdzie macie tą nazwę? Ludzie. Okej, zmieniłem. A co to są? Mamy Księstwo Mazowieckie. Mamy Księstwo Mazowieckie. Ile trwa film? 16 minut. To ja będziemy powoli kończyć, tylko dojdziemy do 2000 roku. No i co tu będzie królować? Na pewno Związek Radziecki. Teraz już Rosja, bo zmieniłem nazwę, widzowie. Austria. Trzecia Rzesza się odrodziła niestety. Niestety czy stety, bo już widzę, że już jadą Francję. Po całym odcinku, bo oni dopiero w początku odcinku upadli, teraz się... Francja tutaj króluje. Bo Księstwa Mazowieckiego nie widzę. Ale mamy Polskę, nie zauważyłem jej. Stolicę gdzie wy macie? W Rivnie. A tutaj mamy w Jugosławii, a najbliżej nas to będzie Lublin, Janów Lubelski. Jeszcze 7 lat do 2000 roku. W grze oczywiście. A tutaj wojska francuskie. My atakujemy Racibórz, bo tutaj mamy Racibórz. Czy tutaj będą nas Węgrzy i Jugosławianie? Jugosławianie jakoś tak. O kurde, i Francuzi na nas się zemścili. Koniec. Koniec! My jesteśmy już zmęczeni jeszcze 3 lata. Nie, oddano nam wszystkie tereny. A więc Polska przeżyje, zaraz będzie ostatni rok, już jesteśmy w czerwcu, lipiec, sierpień, wrzesień, 2000 rok.
Widzowie, tak raczej nie wygląda dzisiejszy rok. Mamy wolne miasto Rygę. Mamy Rygę. Oczywiście uwolnili jako Ryga. Kwenland. O kurde, Szwecja. Estonia tutaj zajęła mocno. Szwecja tutaj całą Skandynawię. Francja tutaj. Rosja się tutaj wbiła. Wielka Brytania tu. A jak tutaj Związek Radziecki? Okej. Tuwińska Republika Ludowa. Japonia ostro. Polska. No jednak straciła tyle, ile straciła. Ale się ważne, że się odrodziła. Słuchajcie, jeśli chcecie więcej odcinków właśnie z Age of History 2, to dobicie tutaj 6 łap w górę. No i co, widzimy się już niedługo. No i co, subskrybujcie mój kanał, polubcie ten film, wpadnijcie na Discorda i cześć!